Dzisiaj jest taki specjalny film, bo dostałem paczkę. Dostałem paczkę i słuchajcie, ta paczka jest dla mnie zaskoczeniem, bo nie wiedziałem, że tą paczkę dostanę i że ona się u mnie pojawi. To było totalne zaskoczenie. A mianowicie to jest prezent. Słuchajcie, dostałem prezent bardzo fajny od The Pokémon Company International, bardzo fajny, oficjalny. Prezent związany z oczywiście Pokémonami. Moja druga w życiu oficjalna paczka od The Pokémon Company International, więc ja się bardzo cieszę i bardzo serdecznie dziękuję. To uwaga, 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 uwaga. Najnowszy set Pokémon. Shrouded Fable. Set, który wyszedł 2 sierpnia w Polsce. Natomiast te puszki, zgodnie z informacją prasową, którą ja dostałem i której się trzymam, i która jest też na stronie www.pokemonwaw.pl, zapraszam bardzo serdecznie. One powinny być w sklepach dopiero we wrześniu. A są u mnie już teraz i zaraz je otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. A ja bardzo dziękuję za prezencik. Bardzo fajnie spakowany, bardzo duże zaskoczenie, bo a tu proszę, a tu jest. I bardzo się cieszę. Okidoki, Munkidoki, Fezandipiti i Ogerpon. Tu jest małpka, jest ptaszek. I co znajduje się w takich puszeczkach? Tu zawsze są dwa boostery. Kiedyś to były monety, ale teraz już monet nie ma. Teraz jest taka naklejka z danym Pokemonem i jest taka karta informacyjna, tak to się w sumie nazywa. O, właśnie, już mi wylatuje. I tutaj mamy Fezandipidiego, czyli dobrze trafiłem. Naklejka jest bardzo fajna, ona jest też taka duża jak cały ten obrazek. I mamy Shrouded Fable. Otwierajmy i zobaczymy, co jest w środku. Colress, Tenacity. Ej, ale fajne holo! I Dusknoira jako kartę rare, rzadką. I drugi booster. I Cresselia. Cresselia. To otwórzmy Munkidoriego. Munkidori. Nawet chyba wolę bardziej naklejki od monet. O mój Boże, jak się nazywał ten Pokémon? Jak on się nazywa, ten Pokémon? Czy on tu ma jakąś wadę? O, tu, tu, tu. Plus 300 euro więcej warty. O, Pecharunt się nazywa, patrzcie, Pecharunt. Ja, Pecharunt X się trafił fajnie, fajnie. I się świeci ładnie. <gasps> Ace Spec! Ace Speki mają śliczne holo. Patrzcie, jak on się świeci. Chciałbym bardzo podziękować za ten prezencik od The Pokémon Company International. Bardzo się cieszę. Z dropów jestem zadowolony, bo wpadł Exik i wpadł Ace Spec, bardzo fajnie. Mogłoby być oczywiście lepiej, ale jak wiadomo, to jest losowość, to są karty. I teraz mam bałagan na stoliku. O. Jest zawsze dużo bałaganu.